Piąty Gminny Orszak Trzech Króli w Jugowie, piętnasty w Rzeczpospolitej, ale my od pięciu lat czcimy przybycie Trzech Króli i w tym roku frekwencja dopisała bardzo. Ponad trzysta osób pojawiło się na Gminnym Orszaku, trzy orszaki, czerwony, niebieski, zielony. Oczywiście sołectwa, stowarzyszenia, organizacje, które rokrocznie z nami były, są i dodatkowo w tym roku dołączyły także inne miejscowości, między innymi sołectwo z Woliborza. W tamtym roku ich nie gościliśmy, w tym roku są z nami. Oprócz tutaj organizacji stowarzyszeń Ochotniczych Straży Pożarnych z terenu gminy Nowa Ruda, także tym razem zaszczyciło nas miasto Nowa Ruda, a mianowicie przedstawiciele Zespołu Pieśni i Tańca Nowa Ruda oraz Ochotnicza Straż Pożarna z Nowej Rudy Drogosławia. Najpiękniejsza rodzina orszakowa, orszak zielony, czerwony, niebieski. Rodzina, taka typowa rodzina, ale no nie możemy zapominać o tym, że tworzymy różnego rodzaju mniejsze społeczności, gdzie także właściwie funkcjonujemy tak jak rodziny, czy to są stowarzyszenia, kluby, czy jakieś związki, organizacje, to też forma rodziny. I dlatego też w tym roku, w tym konkursie na najpiękniej wystrojone orszakowe rodziny, między innymi wzięły udział stowarzyszenie, nowo powstałe stowarzyszenie z Dzikowca, Dzikowiec Łączy Pokolenia, Stowarzyszenie Przyjaciół Jugowa, czy Koło Gospodyń Wiejskich z Woliborza, Koło Gospodyń Wiejskich z Jugowa, czy chociażby Zespół Pieśni i Tańca Nowa Ruda oraz Młodzi Strażacy z Jugowa. Piękne, piękne, orszakowe, kolorowe rodziny. No i oczywiście po uroczystej mszy świętej zapraszamy wszystkich na poczęstunek pod, na plac przy Gminnym Klubie Seniora, a tam się dziś będzie działo. Ufundowany dzik przez leśników i myśliwych z Nadleśnictwa Jugów.
Bardzo nas cieszy, że w tym roku jeszcze więcej uczestników orszaku. Pozosta- kolejne miejscowości włączają się co roku do tej uroczystości. Dzisiaj jeszcze dodatkowo piękne, kolorowe balony. Ja bardzo się cieszę, że społeczność się jednoczy w tej uroczystości, że takie piękne święto, które nie, nie kojarzy się tylko i wyłącznie z Kościołem, ale Kościół włącza się też do e, takich społecznych inicjatyw i wszyscy razem możemy świętować to e, w taki sposób właśnie na zewnątrz, pokazać, że to święto Trzech Króli to ważne święto i, i gromadzące wszystkich e, mieszkańców i gości również e, gminy Nowa Ruda.
No bardzo się cieszymy, że możemy my jako leśnicy dołożyć tą małą swoją cegiełkę do organizacji tego orszaku. Piąty raz rzeczywiście staramy się, żeby ten piąty był lepszy, a szósty mam nadzieję, że jeszcze będzie lepszy.
Dlaczego uczestniczysz w takim święcie jak dzisiaj?
No bo jest bardzo fajna tradycja, ksiądz też fajny, ludzie fajni.
Śpiewałaś coś dzisiaj, uczestniczyłaś w jakichś konkursach?
W konkursach nie, ale kolędy w tłumie się śpiewało.
Jak bierzemy czynny udział, pomagamy, staramy się również pomagać w organizacji. Zgłosiliśmy się tak samo jak i w tamtym roku, w tym roku również do tego, aby pomóc czymś ugościć, jakąś potrawą i naszą potrawą jest żurek. Także ugotowaliśmy żurek, przywieźliśmy, będziemy częstować razem tutaj z paniami i dziękujemy bardzo włodarzom Jugowa, kole gospodyni, wszystkim.
Jesteśmy już kolejny raz, jesteśmy ekipą bardzo liczną, bo i sołectwo Koszyn, i, i Woliborzanki, i, i Dzikowiec, także jesteśmy Orszakiem Czerwonym i bardzo się cieszymy i dziękujemy za, za to zaproszenie.